Cześć, jest taki film z codziennych obowiązków. Jeszcze na początku was zapraszam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Tu już idę wieść, bo nagrywałem to wszystko jak jadłem z ręki. Aż nagle mi się wszystko po prostu skasowało. I co, tutaj są te? Jedzą. Tam są rodziny, teraz przyleciał, bo był dalej. No i tu są wszystkie falisy, więc możecie sobie zatrzymać. Wszystkie są w kadrze, wszystkie możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, policzyć ile mam. Dokładnie. Nimfy są od teraz wszystkie w kadrze. Więc też możecie, więc jak chcecie. Mm. Już dałem mi właśnie jeść. Jadł i rzeki. A mi się to nagrało, mi się wszystko ok. I na przez przypadek usunąłem. Ja chciałem zatrzymać się. Usunąłem mi się wszystko. Jeszcze tu jest taka nowa papuszka. Zrobię wam przybliżenie. O. A tutaj już przyleciał pan. I ten właśnie najbardziej przylatywał do ręki. Potem, to jest para, która one ogólnie u mnie nimfy tylko przylatują. Taka ładna para. Nie sprzedaję jej na pewno. I tej drugiej pary też, czyli tamtej samicy z tym samcem ciemnym. Też zostają. Na pewno. I co? Idziemy dalej. Idziemy dalej i się widzimy, widzimy się u, u następnych papug w następnej klatce. Ale tu wam jeszcze pokażę, jak robię. Znaczy, no to są oczywiście niezłączki. Tutaj widzicie, tu był półtorej szklanki prosa. I teraz sobie dam szklankę słonecznika. O. Czekajcie, żeby mi się nie schowała. Okej. Teraz sobie znowu damy. Hop. Tu, hop. Okej. I tutaj sobie dobiję do końca. Dosłownie odrobinę słonecznika. I widzicie, jest dużo słonecznika, mało prosa. Jeszcze mogę mi nawet dosypać te, te słonecznika, bo naprawdę jest go malutko. Więc już możecie zauważyć, że, że nie dostają aż tak dużo tego słonecznika. Mm.
Wodę zaraz zmienimy. Idziemy sobie tutaj. Jesteśmy u niezłączek. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wszędzie było sprzątane oprócz tutaj. U niezłączek, bo zapomniałem sobie, znaczy nie, że zapomniałem, ale czasu już nie było. Będę to sprzątać na pewno w przyszłą, przyszłą sobotę. Może żadna nie ucieknie. Okej. Dobra. To na pewno dostaną jeść, na pewno dostaną pić. Okej, cały taki, cały zbiorniczek. Te przepiórki widzę, że nie mają nic. Mi się zaraz da. Nie, złoczki coś tu mają. Też właśnie mają malutko. Coś tam pewnie wylało, coś ten. Kurczę, zapomniałem, że to jest przykręcone. Cały czas wam chcę pokazać. Pokazać, pokazać, a tu lipa. Dobra. Ojoj. Yy, ta przepiórki widzę, że mają coraz bardziej. Trzeba jeść. Tu przepiórką tam rzucę. Widzę, że tu mają, mają podejść. Idziemy sobie zobaczyć. Co jest w tych budkach, bo ja może sam dawno nie patrzyłem. Już w pierwszej budce. O, tu jest nic. Tylko papugi dorosłe i to. Tutaj jest parka tych młodych. No już wam nie pokażę ich, bo od razu uciekną. O. Jednak chwilę był, a tam jest drugi. O nie, tam był chyba ten. O, to jest ten drugi. Budkę będę musiał ściągnąć i to już wnet. Może dzisiaj nawet to zrobię. Yy, tutaj ta budka też będzie ściągnięta. Chyba. Że ona mi zniosła jajka. Nie, to, to jest pewnie, to jest na pewno nic z tego nie będzie. Czekajcie, ja sobie tylko prześwietlę. Nic nie ma, nie, nie zobaczycie, ale no to jest już to lipa. Więc wszystkie budki będą dzisiaj ściągnięte. No i co?
I tak, coś tutaj właśnie poleciała. Jakby ktoś miał samca, bo to jest samica chyba. To jeszcze sprawdzę dzisiaj. Do tej żółtej. To poprosiłbym, żebyście mi napisali lub coś. Bo, bo będę szukać. Tylko takiego jak ona. Czyli czerwona-czarna. Tylko taka z dłuższą, tak jakby z dłuższą szyją. Nie, nie taka jak ta, i to tak jakby tu, ta jasna. Tylko takie jak właśnie te dwie tutaj, o. A, i co? Tak to tamta reszta banda jest prawie na sprzedaż, prawie wszystko. Ja sobie dzisiaj te przepiórki widzę jedzą. Dzisiaj o obowiązkach. Więc, więc co? Ojoj. Się rozlatały. Dobra, robię dzieci. Dobra, jesteśmy ponownie. Przy, przy tym sobie. Już w miarę umyję miski wszystkim. Bo nalewam sobie wody. Okej. Zaniosę jedno, żebyście widzieli. Zaraz zaniosę sobie drugie kotek. Jeszcze wcześniej mi uciekły trzy nierozłączki. Zaraz tutaj wszędzie. Jak skończyłem nagrywać od razu. To mi uciekły właśnie, kurczę, pieczone. Może to są tak. Mm. Dobra. Idę po, dla przepiórek, po wodę. Dobra, hopa. Tutaj sobie ta parka właśnie by siedziała. Yy, dobra, hop. Żeby tylko nie spitoliły. Się wtedy zdenerwuję. Pokład. Sobie nautowałem. Opa. Przyjdą. O. Tutaj też, tutaj też właśnie sposobę grać, jeżeli przyjdą. Jak przyszedłem, to, to piły.
Jak już jedna przyleciała, no to wiecie, stanie. Przylatuje coraz stoi, coraz kolejne. Dobra. Idziemy tam, nalejemy. Mm. Dobra, wchodzimy sobie do tej woliery. I tutaj co? Tutaj też będzie doprawione. Oczywiście woda papuszkom, bo już jedzonko dostały. Zjadły, widzę, sporo, bo, bo o, widzicie? Są jakieś tam były. Tutaj też, tam też. Wiedzą jeszcze ziemi, co po nich były. Tutaj sobie wezmę to jeszcze. Przypiłek. Nie chcę tutaj, opa. Kiedyś myślałem, żeby to tak dać, tak. Jak już się naleje, naleje woda, no to wiecie, to już nie leci dalej. <laughs> Żeby nie chodził często, ale to, to i tak by był zły pomysł, bo wiecie, brudziła mi się ta woda. Dobra, ja idę po następną butelkę i widzimy się zaraz. Ponownie! Opa! Tutaj zalejemy pierwsze. Tu jeszcze zostało trochę. Więc sobie tu zostawię. I tutaj pójdzie doleję. Coś dzisiejszy odcinek to ma na tyle. Yy, możecie pisać w komentarzach. Yy, w komentarzach albo jeszcze wam w opisie podam, yy, gdzie możecie pisać pytania do Q and A. Może nagram, jak będzie chociaż dziesięć pytań. To gdzieś sobie siądę i coś. I coś tam powiem. Poodpowiadam, jak będę umiał na te pytania wasze. To poodpowiadam, jak nie, to to po prostu nie. Ale zobaczymy. Piszcie. I, i po prostu odpowiem. Albo w komentarzach, albo na Instagramie, albo na Messengerze. Nazwa będzie w opisie. Wy co? Zapraszam do opisu. Teraz sobie możecie zobaczyć, wejść na mojego Instagrama. Nie ma żadnych zdjęć. Yy, A możecie to właśnie do mnie napisać, albo na Messengerze, jak to woli. I jeszcze na koniec tak przypomnę, tylko o kurde, kto tu ucieka? Oj, nie, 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 nie. O. I jeszcze na koniec przypomnę tylko o zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka w dół, jak się spodobał, w górę, jak się spodobał filmik. No i co? Do następnego. No i cześć.